Prawdziwy Bóg rozmawia z prawdziwym Bogiem. Jezus rozmawia ze swoim Ojcem. Rozmawia o Tobie, rozmawia o każdym z nas. Jest to bardzo zaskakujące, że w tej jednej z ostatnich takich publicznych modlitw Jezusa Jezus nie prosi o siłę dla siebie, nie prosi o zmianę tego Bożego planu, ale w tej ostatniej wielkiej modlitwie, modlitwie arcykapłańskiej, Jezus mówi o Tobie. Jezus prosi, aby Jego Ojciec zachował każdego z nas. Jest to bardzo piękne i myślę, że w każdym momencie naszego życia, kiedy czujemy się sami, kiedy myślimy, że nic nam nie idzie, jesteśmy bezwartościowi i tak dalej, warto sobie przypomnieć właśnie ten fragment Ewangelii, kiedy Jezus poleca każdego z nas swojemu Ojcu.